No siema widzowie, cześć, czołem, ja jestem Elvisoo, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Crafta. No i moi drodzy, kolejny ciąg tej fabuły, jak już chyba każdy z widzów wie, na moim odcinku sprzed jakichś paru dni, w tamtym miejscu była najdłuższa informacja dla mnie od widzów w historii, w którym widzowie zarzucali jednemu z naszych wyspowiczów wielki spisek i niszczenie ich części wyspy. Więc w tym odcinku, moi drodzy, w ramach Elvisoo, czyli Sądu Najwyższego, będzie kontynuacja tej wielkiej, zawiłej historii. Ponieważ właśnie w Dirtowcu, moi drodzy, czyli w takim naszym budynku, który w sumie nic nie wnosi, jest tani, ale chociaż stoi, Geor napisał swój statement. Spójrzcie, co on tutaj sfabrykował, ile tu jest normalnie informacji. Więc szczerze, jestem tego osobiście mega ciekaw, czy on faktycznie jakby, nie wiem, coś tutaj knuje, czy co, ale no ja tam jestem po jego stronie, więc to jakoś nie mogę tutaj bardzo mu nic zarzucić, moi drodzy. Tym bardziej, że z tą stroną, no tak powiem wprost, nie sympatyzuję za bardzo, jakby przyjaciółmi nie będziemy, tak to ujmę. <laughs> Nie no, może też bez przesady, widzowie, tak wiecie, to jest tylko kontencik, to tutaj bez gniewania się, co nie? Dobra, do rzeczy, moi drodzy, zobaczmy sobie właśnie, co jest w tym miejscu, bo tu jest tego dość sporo. Początek, w ogóle, jak to jest dziwnie poopisywane. Chłop zamiast zacząć pisać tutaj, myślę, że się wyrobi w tym miejscu, więc tu zaczął, potem poszedł tędy, tędy, tędy i dał tabliczkę tu początek. No okej, skoro tu to lecimy. Dobra, Elvisoo, odnosząc się do niszczenia to ani jeden blok u nich nie został zniszczony przeze mnie. Ale tak, zasypałem cementem budowlę z Rozai tylko dlatego, iż ona zgrifowała mój domek obsydianem. No okej, no w sumie no to ma jakikolwiek chociaż sens, widzowie, no czaję po prostu jego motywację. To się zdarzyło od dłuższego czasu, zdarzało dłuższego czasu i przymykałem na to oko. Ale się skończyło, kiedy Zozaja i jej banda, <laughs> w ogóle banda, jej zgraja normalnie, nie zaprzestaną grifowania mojego domku, to się będzie powtarzać. To co? Czekajcie, bo tak w sumie to jest tak nielogicznie skonstruowane. Zgrifowałem, bo ty mi zgrifowałaś i niszczyłem. A, to jest już Zozai odpowiedź, okej. Zgrifowałem, bo to już jest cały ciąg, widzowie, tej kłótni w ogóle o co tu chodzi. Po kolei, może wpierw sobie obczajmy statement Geora, potem będziemy tutaj dalej kombinować. Zielona osoba i zarzut robiłem bazy pod wyspą. Jak miałbym robić to, jak nie mam flya? Zozaja sama tak uznała, to było widać na odcinku Elvisa, że to musiała być osoba z flyem. Tak równe i w górę według mojego mniemania, jakby ta osoba bez flya robiła, to by to zrobiła, budując się na jakiś bedwars z takimi schodami X, X1X. Dobra, okej, to ciekawe, widzowie. Drugi zarzut, mechanizmy. Owszem, lubię robić Przeróżne, ale na tej tablicy Zazai jest słowo klucz zaawansowane. A tamten mechanizm był zabawnie słaby, widoczny, a po dwa doskonale znam zdanie Elvisa na temat spalania budynków. Elvis nie popiera, ja uszykowałem to zdanie i robiłem to, co by mogło zniszczyć jakiś budynek z mojej winy. Okej, no czyli Geor twierdzi po prostu jakby, że on by takiego banału nie robił, bo to jest dla niego pikuś, to jest zbyt łatwe. No okej, to jest też jakaś opinia, co nie? Znaczy, no to on odpisuje, jesteś jedyną osobą, która potrafi robić takie mechanizmy, dla mnie to on był <laughs> zaawansowany i niewidoczny. Zazaja. Ej, w sumie to ten mechanizm, co jej domek spłonął, no to w sumie to był taki banalny, no jakby no niby coś tam było takiego bardziej skomplikowanego, ale no po prostu dajesz redstone, dozownik i krzesiwo, no ja to widziałem na odcinku, bo to się nawet skamerowało, okej? Przysięgał na całą willę i wioskę, że to nie on, Zazaja, okej. Powiem wam, że tu jest tego dość dużo, okej. Zarzut trzeci. Niszczenie wiadomości od Elvisa do Zielonej. Tak, zniszczyłem, ponieważ to stało prawie tydzień i szpeciło krajobraz, okej. Zniszczyłeś, bo odczytałeś. Zniszczyć powinna zielona osoba, a nie jakiś Geor, który powiedział, że odchodzi z wyspy na tydzień, a wróciłeś po 2 dniach i nagle pojawił się zielony typ, a tak to go nie było, gdyż też Geora nie było. <clears throat> Zawsze gdy byłeś na wyspie, to coś się działo i nie zawsze to było przed odcinkiem Elvisa. Zazaja. Kurde, ile tu jest zarzutów, widzę w ogóle, jaka to jest zaawansowana sprawa sądowa. I Steam. Ten sposób może mieć bardzo duży błąd pomiarowy, na przykład jak gracz nie był jedną dobę na serwerze, pisze, że był aktywny ostatnio jeden dzień temu. Dlatego zauważam, że to słaby dowód. Ale zauważ, że korzystamy też z aktywności na Discordzie i czas zgadzał się w 100% i Steam sprawdzili Sorex, Neverka, ale tam czas na Discordzie, widzowie, no ale bez przesady, no kurde, no ja rozumiem, ale no też no wy tutaj widzę, że Geor jest sam, a każdy mu zarzuca, czego to on nie zrobił, sugerując się jakimiś półśrodkami. Jakby okej, ktoś go nagra, że on to zrobił, no to to jest dowód, widzowie, no tak samo to wygląda w sądzie IRL, nawet na policji. Jak ja byłem teraz na policji, bo coś tam się działo, to nawet im zaniosłem filmy z kamer i powiedzieli, panie, no może coś tutaj widać, ale twarzy nie widać. No kurde, jakby to Geor pod swoim nickiem robił i bym to widział, to bym uwierzył. Dobra, kolejny rzut, piąty, AFK. Nie wiem, czy Zazaja zaznała takiej sytuacji, że jak gra, to ją ktoś woła i musi iść ZW. Ja mam tak i jest to szybkie, a raz drugie ZW. Ja akurat często przerywam grę, na przykład 20 minut gry, idę AFK i wracam mniej więcej tak. Ten czas AFK nie jest zbyt miarowaną metodą zabierania dowodów na moją winę. Ok, odnośnie Shift to można zmienić w ustawieniach, że nie trzeba trzymać, tylko wystarczy kliknąć. Ok, ciekawe. <clears throat> Co jest tutaj dalej, bo już, ej, spójrzcie, jakby to już ma sens i na to nie ma żadnej odpowiedzi, więc ciekawe. Dobra, ok, koniec zarzutów, ale chcę dodać, że na tej tablicy Zazaja napisała, że w pewnym sensie wbicie Elvisa było im nie na rękę, Ciekawe, co robili wtedy, jak nie chcieli, żeby Elvis nie wiedział o tym. Jest również dużo rzeczy, które nie zostały tam zapisane. Okej, uważam, że udowodniłem swoją niewinność. Przez ten argument sądzę, że Zazaja zaprzestanie teraz grifowania mojego domku. PS, Zazaja, jak chcesz się mnie pozbyć, to napisz, Geor. Zobacz na wejście wieżowca. Boże, jak oni to się muszą od razu tłumaczyć. Dobra. Elvis, wysłuchaj jeszcze strony Neverki i Sorexa, bo ich budynki też były zagrożone zniszczeniem. Oni też mają własne zdanie na ten temat. <clears throat> Nie chcę, aby Geor uważał, że to są tylko moje poglądy na temat zielonego typa. Zostaje. Elvis, nie widziałeś najważniejszego dowodu. Zapraszam drugą stronę tablicy największego wieżowiec wolnego miasta Zazai. Co w ogóle never... W ogóle <clears throat> nie, jakby na jeden film dla mnie to jest zbyt dużo, jakby jakaś kontynuacja tego to już jest dużo. Jakby powiem szczerze, widzowie, tak już jeżeli chodzi o moje zdanie, bo też tutaj myślę, że moje zdanie jest jakkolwiek tutaj w tym temacie ważne, żeby to w ogóle się coś tutaj... W ogóle skąd się tutaj wziął ten taki mur wyższy? Czy to się po prostu między nami coś pogłębia? Jakby ja osobiście trzymam stronę Geora, bo prawda jest taka, że w tych argumentach, które napisała Zozaja tam do góry, ogólnie cała tutaj ekipa, no to jakby to wszystko są takie bardziej ala poszlaki. Jakby są takie pewne przypuszczenia, które sugerują, Geor w sumie jest Elvisem, buduje bardziej po jego stronie, tam bardziej gra, no i w sumie to musi być winny, bo reszta by tutaj tego nie zrobiła, bo dba o tą część. Ale no sorry widzowie, jakby tutaj ja uważam tak szczerze, że jeżeli ktoś ma być winny, to ja muszę mieć pewność, że on jest winny. A potem co mi pisze Geor, to co? Ja mu wierzę. I powiem, moi drodzy, lepiej, że skoro już mamy taki, tak bym powiedział, że delikatny konflikt, no to ja staję teraz w jego obronie, oczywiście też tą drugą stronę sobie obczaję na kolejnym odcinku, ale no, jeśli faktycznie ktoś jeszcze raz dewastuje domek Geora, to mordo, przyjdź z tym do mnie i wytoczymy odpowiedź, no bo kurde, jakby już to jest sam fakt, że trzymam twoją stronę z tego powodu między innymi, że ich jest trójka czy czwórka, że ty jesteś przeciwko nim, więc jeszcze, moi drodzy, uważam, że w kupie siła, więc Geor, jakby coś się działo z twoją chatą, mordo, to wbijaj do mnie, a jakoś wymyślimy jakąś fajną odpowiedź, która na pewno nie będzie przyjemna, więc moi drodzy, jeżeli właśnie tutaj interesuje was, to będzie dalej w tej naszej takiej rozprawie sądowej, to subujcie kanał z dzwonkiem, tym bardziej, że po raz pierwszy, odkąd tutaj gramy sobie na serwerze, to powstało odgrodzenie pomiędzy naszą jakby naszym przejściem i powstał kolejny mur, więc to serio idzie coraz bardziej wszystko w niepokojącym kierunku. Więc subujcie kanał, widzowie, bądźcie na bieżąco, no i wbijajcie na CraftMC, żeby grać wspólnie z nami na najlepszym skyblocku w Polsce, więc dziękuwa, eluwa i yo!